We got a brand new Freddy Chica Bonnie. You can bring balloons, boy, time to throw the party. Put your mask on, cause now the fun is starting. Don't keep it on long, it ain't fooling Foxy. Check the vents that we'll be crawling out the bottom of. If you got doors, now you oughta lock 'em up. Whoops, I forgot you don't even got 'em. Keep the music playing or we're gonna have a problem.
To się kameruje.
Hej, cześć, witajcie z tej strony Danielito, a ze mną jest...
Cześć. Sprzedałem się, bo u niego na, bo u niego na kanale jestem, dlatego się sprzedałem.
Sprzedał się.
Tak.
Dzisiaj gramy w, w grę jaką?
Five Nights at Freddy's. Tfu.
Jeżeli chcecie wiedzieć jak on, widzieć jak on sra jajca w pierwszej części, tutaj kubek, reklama, reklama herbaty.
W jakiej części? To moja herbata.
W pierwszej części zapraszamy na jego kanał, zapraszamy na jego kanał.
Super. Tak, i to, to, to będzie szósta noc?
Zaraz.
Nie.
Kurna, żebyś się nie wyciszył przypadkiem.
Nie wyciszyłem się.
<laughs> Nie, jest git.
No co ty?
Tak więc zapraszamy na jego kanał, bo on tam srał w gacie, nie przeszedł drugiej nocy nawet.
No bo, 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 bo nie było.
I zaczynamy grę. Skasuj...
Skraszowało mi grę, dlatego nie przyszedłem drugiej nocy.
Skasuj mi postęp, ale walić, walić to. Graj.
To tak wygląda ta gra, wow. To jest pierwsza noc. Boję się.
Bój się.
E, pierwszy raz w dwójkę gram, więc żeby nie było.
<laughs> Jaką jedynkę nie ogarnie.
Tam cichość. Kurczę, tu jeszcze niewygodnie jest moja ręka, cześć. Będziecie, będziecie jak kontrol klikam, będziecie widzieć tutaj.
No odchodzi. Specjalnie tak jest ustawione.
I o to chodzi, jest ciemno i widać mnie fajnie, cześć.
No widać, o to chodzi.
No to, no to dobrze, to dobrze. No.
No jedziesz.
Już?
Jedziesz. Już pluszaki są, które odblokowałem.
Uh, hello? Hello, hello?
No, w kamerach też latarką świecisz.
Uh, hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
Jaki kontrol? <laughs> Kontrol. Tak.
Uh, I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path.
Ta, nie ogarnię.
Uh, now, I want you to forget anything you
Nie ma
Są,
may have
latarni.
są.
heard about the old location, you know.
Dobra. Dopiero dwunasta.
Uh, some people still have a somewhat negative impression of the company. Uh, that old restaurant was kind of left to
Dobra, ja nie będę pił, bo to chamskie tak na, na odcinku.
Weź tą łapę.
rot for quite a while, but I, I want to reassure you,
To lagi.
Ale zacina!
Fazbear Entertainment is committed to family fun and, above all,
Komputer.
Sorry, taki mamy fraps.
safety.
Będę spamował.
They've spent a small fortune on these new animatronics.
Ta, będę, będę patrzył.
Uh, facial recognition, advanced mobility. They even let them walk around during the day.
Freddy.
Isn't that neat? <clears throat> But most importantly, they're all tied into some kind of criminal database so they can
Ej. On tu zawsze był?
Tak.
detect a predator a mile away. Heck, we should be paying them to guard you. Uh, now, that being said,
No. Dobra.
Jeszcze by Escape'a kliknął, wyłączył grę.
no new systems without its kinks.
To tylko spróbuj.
Uh, you're only the second guard to work at that location.
Nie, tu klikniesz raz i to się wyłącza.
Uh, the first guy finished his week but complained about conditions.
No dobra. Dobra, już pierwsza. Do której on gada?
Uh, we switched him over to the day
No to chyba do drugiej.
Tak samo jak w jedynce, że się nie ruszają?
shift. So, hey, lucky you, right?
Tak, tak, tak. Pierwsza noc Spokojnie.
Uh, mainly he expressed concern that certain characters seem to move around at night and even attempted to get into his office.
Ale mam odcinek zarobiście gwarantowany. Będzie beka.
Now, from what we know, that should be impossible.
Tak, to przegram na pewno.
Uh, that restaurant should be the safest place on Earth.
Ale czy tnie ta gra?
So while our engineers don't really have an explanation for this, the working theory is that
To do Scotta zażalenie.
No to twój komputer.
the robots were never given a proper night mode. So when it gets quiet, they think they're in the wrong room.
Co ja robię w ogóle?
So then they go try to find where the people are, and in this case, that's your office.
Są, są, wszystkie są.
So our temporary solution is this. There's a music box over by the prize counter, and it's rigged to be wound up remotely.
Maciuś jest gościem głównym mojego odcinka, a ja jestem na moim kanale.
So just every once in a while,
Jeżeli widzicie
Ta.
switch over to the prize counter video feed and wind it up for a few seconds.
inny obraz kamery, to znaczy, że Maciek przyniósł swojego iPhone'a. I widzicie nasze ryj z jego iPhone'a.
It doesn't seem to affect all of the animatronics, but it does affect one of
Ta, bo komuś się kamera zepsuła.
Cicho bądź.
them.
Czy działa dzisiaj?
Uh,
Dzisiaj działała.
Też grabał kamerę.
and as for the rest of them, we have an even easier solution.
Nieładnie.
You see, there may be a minor glitch in the system, something about the robot
Zaraz skończę gadać.
E, bo już druga.
seeing you as an endoskeleton without its costume on and wanting to stuff you into a suit.
Cześć.
So hey, we've given you an empty Freddy Fazbear head.
I...
Problem solved.
No już połowę latarki zużyłem, ta, fajnie.
You can put it on any time and leave it on for as
<laughs> Na nic. Na nic.
Na nic.
long as you want.
Na, na drugą, no,
Eventually, anything that wandered
Świecił.
na drugą godzinę, nie?
in will wander back out.
Świecił w powietrzu. W powietrze.
Uh, something else worth mentioning is kind of the quirky modern design of the building. You may have noticed there are no doors for you to
O!
O.
close. <laughs> uh, but hey, you have lights, and even though your flashlight can run out of power, the building cannot.
Szukaj. Szukaj go. Where is Bonnie? Here.
So don't worry about the place going dark.
A, Window Music Boxa.
Well, I think that's it. Uh, you should be golden.
Zapomniałem.
Uh, check the lights, put on the Freddy head if you need to. Uh, keep the music box wound up. Piece of cake. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Tak jest, taka muzyka to jest gdzieś blisko.
Jest! O!
A, <laughs> macie od razu.
Tutaj, tutaj, nie, czysto, czysto. O!
Ładnie grasz, kurna, jak na pierwszy raz.
No dobra, na telefonie grałem.
No, <laughs> jaka ciota.
O! Jest tam Chica.
Słyszę coś.
Ej! Jest Chica.
A nie sprawdzić wentylacji, bo słyszałem, jak coś pukało. Nie, nie, nie musisz mrugać teraz. No, Chikę chyba nie musisz, ona nic jej tam nie zrobi. Tak nie czekaj. Tylko po prostu nawinduj. Nawinduj go. Music Boxa. Szybko, bo cię jeszcze zjedzie. Pierwszy raz padnie od razu. Już ci latarkę się kończy. Dobra, teraz, teraz, słyszę. A nie, poszedł, po, poszedł. Albo nie. Nie, nie, Chica weszła. Czyli jesteś otoczony. A, dokładnie.
Hmm.
Dobra, <laughs> Maciuś już, już się stara.
Czwarta dopiero.
Nie nakręcisz? Masz jeszcze czas na nakręcenie. Dobra, teraz sprawdź. Jak ja ci mam mówić, co ty masz robić, to...
Dobra, jest tutaj.
Maska.
Maska.
Tak, jak jest, to, to maska.
O, niebieski ten. Tam nie powinno być czarne? Już?
Tak, teraz. W ogóle nas ledwo widać, lepiej zapalę. Chciałem, żeby klimat był, ale... To a Chica? O. Ale jest nawet spoko jest, nawet, nawet spoko.
Hmm. Dobra, to ja na razie posiedzę sobie tutaj.
No, dało się. No poczekać pójdzie. Jak będziesz słyszał wentylację, to ma pójść.
U.
Teraz już nie ma... Ale już, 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 już szybko.
O,
Teraz zdejmuj i sprawdź wentyle. Dobra, teraz już masz luz na razie. A, no już nie. Chyba Freddy teraz, tak.
co, mam mrugać, czy co?
Nie, nie, nie. Po prostu nic nie, nie reaguj. Jak już podejdzie bliżej, to wtedy już możesz...
Piąta!
Music box.
Nie jeszcze.
Nie warto go wyczerpywać, lepiej żeby był na połowie. Sprawdź Freddy'ego, dobra, cały czas stoi. Ładnie grasz, ładnie.
Dobra, piąta, czekamy na szóstą.
siedem minut odcinka, Maciuś nieźle i nieźle mu idzie. A teraz dla moich widzów, jak widzicie, tutaj macie już raz, dwa, trzy pluszaki, czyli przeszedłem trzy specjalne noce. Jak przejdę wszystkie specjalne noce, to, to się, to się na moim kanale pojawi noc dziesięć dwadzieścia, tak więc musicie jeszcze poczekać, bo ja się srałem, żeby przejść tamte noce. No! Bliżej jest, bliżej jest.
I co teraz?
Dobra, y, na razie window, window pój music boxa. Teraz jak zdejmiesz kamerę, to szybko maskę spróbuj nałożyć. Dobra, nie ma go. Jak będzie w, jak jest w tym, w, w, w biurze. Nie mrugaj na niego, bo to nie ma sensu. On ci nie wejdzie, jak nie patrzysz w kamerę. Musisz zobaczyć.
Jest! Jest! Brawo! Brawo! Udało się! Jest! Przeszedłem! Przeszedłem!
Trzymałeś się w napięciu.
Udało się!
Maciuś, jeszcze jedna noc.
Wal się.
<laughs> Jeszcze jedna.
Wal się.
No jeszcze jedna. No teraz będzie Foxy.
Wal się. Nie. Się Foxy'ego boję. Chociaż on przybiega sprawdzić, co mi jest. A to w jedynce.
A tu cię, a tu cię przytula tylko.
Nie!
No już od razu musisz Music Boxa windopować.
O.
Mm, moi drodzy, dziękujemy wszystkim serdecznie.
Tak, chyba.
Mam nadzieję, że masz tu dobry mikrofon.
Tak, chyba.
Nagrywa się to z dźwiękiem?
Tak.
Dobrze. <laughs> Dziękuję wam wszystkim.
A czemu? Co?
Zamknij się, bo teraz już nie ma odcinka.
Jak to nie ma odcinka?
Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia w następnych <laughs> odcinkach. Na moim kanale zapraszamy do, <laughs> zapraszamy do niego.
Sprawdź. Jest! Patrz, jest!
O, jest odcinek. Dobra, tak więc do zobaczenia w następnych materiałach na moim kanale, na jego kanale. On nagrywa teraz G T A.
Zasubskrybujcie mnie, tam, tam na dole w opisie będzie. Będzie tam taki, taki link. Link, nie wiem czy skrócony, czy zwykły, ale tam kliknij, kliknij, bo cię dopadnę. A dopadnę was.
I, i jeżeli, jeżeli, jeżeli pod tym filmem nie będzie piętnaście lajków,
To było cięcie, bo do mnie telefon zadzwonił. To on nie nagra już.
to on nie nagra Five Nights at Freddy's dwa, jeżeli będzie nagra.
<coughs> Na pewno.
Będzie! Subs- dawajcie lajki pod moimi, pod jego filmami, jeżeli będzie pod
Pod, pod moim. Jeżeli pod moim G T A przyszłym będzie piętnaście lajków, to nagram wam dziesięć... dziesięć. Jak to tam jest?
dziesięć nocy u Gimpera.
dziesięć nocy. Gipera.
Dziękuję wszystkim serdecznie, do zobaczenia w następnych odcinkach. Do zobaczenia. See ya. Klik.